Yo, siema, hej, cześć. drugiego stycz- stycznia minęły dwa miesiące, jak jestem na testo. I tak stwierdziłem, że z- zrobię takie krótkie podsumowanie. Pierwsze, co y, rzuca się w y, uszy, że tak powiem, no to wi- wiadomo, że ten głos już się ob- obniżył. Y, ja byłem zadowolony z efektów już w grudniu, ale no teraz macie sklejkę, jak to wy wyglądało.
HejSiemaTuEdi, a to jest, a, to jest mój głos dwie godziny na e, testosteronie. Yo.
Yo, siema, hej, cześć. Tutaj y, Edi, a to jest mój głos sześćdziesiąt dni, czyli dwa miesiące na y, testosteronie. Yo, siema, nara, cześć. Okej, także tak, już y, i, jeśli chodzi o, o wykresy, to z y, poziomu żeńskiego spadł mi na poziom prawie męski. T- także no, jest zajebiście, mi się to mega podoba. Tak jak mówiłem na którymś ostatnim filmie, tutaj krtań się yy, no, rozrasta i jabłko się formuje, co jest trochę nieprzyjemne, ale już i tak jest lepiej, już mniej, mniej boli niż powiedzmy yy, tydzień temu. Co jeszcze? Yy, no, kłaki na ryju, wiadomo. Rzecz, na, na którą czekałem najbardziej. Czy mi się zmieniła twarz? Hmm, nie wiem. Wrzucam wam fotkę z drugiego listopada i fotkę z drugiego stycznia. Moim zdaniem to y, bardziej gra rolę y, przyrost y, pewności siebie. <laughs> A, i, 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 a jeśli chodzi o jeszcze zmiany fizyczne, to przy, przybył mi kilogram, bo już ważę pięćdziesiąt osiem. Wydaje, wydaje mi się, że to po prostu przyrost mięśni. Bo jakoś nie ten, nie, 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 nie zauważyłem, żebym jakoś sporo przytył. A rzekomo na twarzy się przez jakiś czas będzie zbierała woda, bo okresu już nie mam. W listopadzie miałem krótki, a w grudniu już nie. Także jest zajebiście. Natomiast jeśli chodzi o zmiany yy, nie, niefizyczne, Przeszedł mi wilczy głód. Przez pierwszy miesiąc miałem tak, że w dniu zastrzyku ja mogłem dwa kebaby i pizzę zjeść. Ale już tak nie mam na szczęście. Mm. I co jeszcze? Jest, jestem na pewno spokojniejszy. Bo właśnie nie mam tych wahań takich yy, przed tym, przed no, yy, okresem ja byłem nie do zniesienia, taki irracjonalny gniew, nie? A teraz już na szczęście tego nie ma. Czy jestem jakiś, nie wiem, agresywny, czy... Nie, raczej nie zauważyłem czegoś takiego. Także jedynie, jeśli chodzi o emocje, to same plusy. I to w sumie z takiego podsumowania to na tyle. Trzymajcie się. Yo.